Dobra, no trochę mnie nie było. Jak widzicie, jednorożec z tyłu leży. Z rzeczy, co się działy przez ten czas, to tak. Nic szczególnego. Ogólnie przez ten czas jak mnie nie było, bo chyba filmu nie dodawałem przez, nie wiem, tydzień, dwa. Mocniej starałem się skupić na socjalach typu Instagram i TikTok, to tam na dobrą sprawę spamowałem. Prawie, w sensie spamowałem, no jak na mnie, bo wrzucałem 4-5 postów dziennie. I czy jest to proste? No tak średnio bym powiedział, bo czasami wam wyrzuci viral na 30 koła, na 10 tysięcy wyświetleń. No i potem się trzymacie w tej kurwa bramie 200-300 wyświetleń i to jest takie, że takie zderzenie z ziemią, że no nie jest tak cały czas kolorowo. I jest to momentami dołujące, ale kwestia taka, że wtedy zaczynasz trochę ogarniać, że jak zaczynasz korzystać z tych takich funkcji jakby boostowanych przez TikToka, czyli takich nowo wprowadzanych, bo podobno TikTok jak wprowadza nowe funkcje, to chce, żeby ludzie z nich korzystali i premiuje osoby, co korzystają z tych funkcji. Ale premiują ciebie raz, dwa razy, jak z tego skorzystasz, a potem już mają cię w dupie. Bo zauważyłem nawet, że jak mam filmik z dużym zaangażowaniem, na zasadzie, że jest tam spory watch time, jest do tego spora ilość wyświetleń, mam, w sensie wyświetleń jest mało stosunkowo, ale jest sporo lajków czy komentarzy. Sporo mam na myśli, że jest ponad 10% w stosunku do wyświetleń. Czyli jak jest 300 wyświetleń, to mam ponad 30 lajków. To jest naprawdę ogólnie sporo. No to i tak to gdzieś ginie w tym wszystkim, nie? A jak wrzucisz już drugi raz, no to to już w ogóle idzie w odmęty TikToka. Ale no zauważyłem, przez to, że robiłem taki ala challenge na zasadzie robienia pompek za każdego jednego obserwującego nowego, że tak już mówię, dobra, no co dzisiaj będę miał z dwie pompki do zrobienia. Patrzę, nie wiem, 12, 13, 14 i tak to mi uświadamia, że mimo wszystko gdzieś to, że wrzucam, faktycznie daje efekt, że kurczę, no to jest naprawdę sporo, nie? Że tak dodatkowo 10-15 osób ciebie obserwuje codziennie, to nie jest tak mało. Teraz na ten tydzień wchodzę z muscle up, że robię za każdego jednego obserwującego jednego muscle upa. Tego jeszcze nie zapowiedziałem oficjalnie, dzisiaj wrzucę filmik pierwszy z tego. To dzisiaj robiłem 8 muscle upów, bez rozgrzewki, bez niczego, no to musiałem na dwa razy robić. I od razu mówię, mnie nie obchodzi technika przy tym. Ja je będę zarzucał z biodra, będę korzystał z pędu, będę korzystał ze wszystkiego, ja po prostu mam zrobić te muscle upy. I chciałbym, żeby było tak, że wypieprzy mi tyle followersów, powiedzmy, że nie dam rady tego zrobić. Nawet tak na zasadzie godziny, że się z tym nawet nie wyrobię. Ale Tak, ale i tak spoko, nie? Tyle, ile dam radę, tyle będę robił. Nie wiem, co mogę jeszcze fajnego robić, żeby... No to wszystko jest na zasadzie rzeźbienia, bo ja bym nie chciał się zamykać w jednej niszy, na zasadzie tylko mówienia o siłowni, tylko chciałbym ogólnie wokół sportu trochę działać. Staram się po tym angielsku gadać. Myślę, czy nie zacząć w ogóle po hiszpańsku, tak żeby się uczyć. Tylko nie wiem, czy to jakieś Duolingo, czy co tam pobrać. Yo soy Miguel. O. Yo no entiendo español. O. Yo soy estúpido. O. No i to są mniej więcej rzeczy, które umiem powiedzieć po hiszpańsku. Plus policzyć do 9 czy do 10. Ale no to jest spoko rzecz, żeby taki improvement robić z tego wszystkiego. Bardzo miło się zaskakuję z tym, że naprawdę ludzie nawet na siłowni do mnie podchodzą, mówią na zasadzie: nie no spoko, fajnie, że działasz, fajnie, że coś robisz. Jak ja tak sobie wspominam czasy gimnazjum, jakby w gimnazjum się takie rzeczy zaczęło robić, no to ludzie by się z ciebie śmiali, cisnęli bekę i ci dopierdalali na dobrą sprawę. A teraz naprawdę spotykam się z bardzo dużym wsparciem i naprawdę dużo ludzi słyszę, że na zasadzie takiej, że mnie wspiera, chce mi pomóc, chce się pomóc. No po prostu dobrym słowem mnie wspiera. A naprawdę no nie spodziewałem się tak pozytywnego odzewu. Szczególnie, że ja nigdy nie byłem jakąś taką osobą gdzieś top popularną, nie wiadomo jak bardzo medialną i tak dalej. I bardzo dużo ode mnie wymagało to, żeby pierwszy raz odezwać się do telefonu, czy żeby tak bez wstydu autentycznie wyjąć telefon i zacząć nagrywać na siłowni.
Like you, be strong to hold the powers of the sun, to dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed, my life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break? Can I take? Can I be your superhero? Superhero.
Can I be your superhero? Superhero. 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 Fly away. It's the first time of today. Today. To dream, believe. You are the strength, you're all I need. Need, need. Oh, gonna give it a shot. Only one of me to shield you all from the enemy. You're a superhero. You're a superhero. Can I be your superhero? Superhero.
Ogólnie też jestem autentycznie sam z siebie dumny, muszę to powiedzieć na głos po prostu, że tak długo w tym wytrwałem. Zobaczyłem, że odkąd mam to konto na Instagramie, to ja wrzuciłem chyba 60 postów, co jest potężnie dużo i ja naprawdę się nie spodziewałem, że ja tak długo będę w tym, że ja tak długo w tym wytrwam i tak długo będę wrzucał jakiekolwiek treści, nie? I to tak na zasadzie, że nawet jakieś pozowanie, coś takiego, gdzie no nie uważam, że mam jakąś taką najlepszą sylwetkę na świecie, czy coś na ten deseń, ale widzę po prostu tak, że ona się zmienia, ja jestem z tego dumny i no będę to pokazywał. Zresztą też jestem taką osobą, że ja chcę być w miarę możliwości jak najbardziej realny na tych filmach, w tym internecie, że nie chcę pokazywać cały czas tylko tego, że coś idzie zajebiście, tylko no jak będzie chujowo, to też będę to pokazywał. Dlatego wczoraj na przykład filmik po angielsku był dla mnie beznadziejny, po prostu był tragiczny, ale tak czy siak go wrzuciłem, żeby nie zatracić tej takiej ciągłości tego wrzucania, bo wiem, jak potem ciężko jest znowu zacząć, nie? Więc nawet jak jest chujowo, to ja i tak będę to wrzucał, nie? No z jednej strony właśnie to jest taka kłótnia wewnętrzna, bo z jednej strony chcę wrzucać, żeby nie stracić ciągłości, a z drugiej strony nie chcę wrzucać gówno kontentu. I tutaj mam tylko taką jedną właśnie walkę między sobą, ale nie chcę też udawać. Więc będzie to zapewne wtedy gówno jakieś wrzucone, ale trudno.
Mówię, nie będę nic udawał pod żadną kamerę i tak dalej, chcę być sobą. Mamy już 125 subskrybujących. Bardzo mam ostatnio wahania, bo tak na zasadzie dnia potrafi mi przyjść ich 8, potem spaść, nie wiem, 10, potem znowu przyjść 5. Nie wiem, od czego to zależy, nie mam zielonego pojęcia. Ale naprawdę nawet fajny jest odzew od tych ludzi z zagranicy, jak nagrywam te shorty, bo jak mogliście zauważyć, dużo więcej shortów się pojawia. Muszę ten test dzików zrobić. Ogólnie dzisiaj siądę i zamówię te dziki i będę robił na kolejny tydzień raczej ten test. Myślę, czy go zrobić bardziej w formule takiej, że robię taki blind test i próbuję opisać mniej więcej, jaki to może być smak, czy po prostu próbować i opisywać i robić ranking. Bo tak na ślepo to byłoby o tyle spoko, myślę, że nie sugerowałbym się tym, który wcześniej piłem, tylko jak byłby znajomy smak, to bym po prostu to czuł. I na ślepo mógłbym, tak myślę, realnie do tego podejść, nie? Bo tak na przykład jak czuję, że w sensie wiem, że na przykład coś ma smak, przykładowo mówię ananasa, a ja na przykład nie lubię ananasa, no to wiadomo, ocenię go automatycznie niżej, a tak na ślepo to nie będę miał aż takiej sugestii. Ogólnie zaraz wam wstawię wsada z dzisiaj. Tutaj o będziecie mieli. Jest to potężna paka. Myślę, że wczorajszy dunk contest w NBA by się totalnie tego nie powstydził, bo są osoby, które tam ani razu nie trafią, więc... A słyszałem, że korty NBA wybijają dodatkowo, że tam one są na tyle amortyzowane, że one dają dodatkowego takiego bounce'a do wyskoku. I ogólnie od Artura, mojego stałego widza, dostałem zapytanie na TikToku o nagranie treningu pod wyskok i powiedzcie mi po pierwsze, czy takie coś by was interesowało? No, na dobrą sprawę mam na tyle sidequestów, że na AWF-ie jest takie coś jak AWF-alia. To mi wszystko na bieżąco przychodzi ogólnie, nie? Są AWF-alia i chciałbym zrobić teraz na AWF-aliach takiego wsada w trakcie meczu fajnego jakiegoś. No tą flagę teraz dręczę, ale w sumie ona dobrze wygląda. Tam ją wrzucę. Zobaczycie zaraz, bo to są takie rzeczy, z których nie chcę robić sklejek, bo są nagrywane w pionie przede wszystkim. No i one arm handstand to jest dosłownie kwestia oderwania ręki i postarać się jak najdłużej utrzymać, że to jest całkowicie losowe. Tam nie ma w ogóle żadnego rozkminiania z tym. Jak macie jakiś pomysł, co mogę robić na 200 subów, 300, 400 i tak dalej, no bo chcę to celebrować, bo uważam, że to jest naprawdę fajne osiągnięcie i nie chcę zatracić radości z tego wszystkiego, to możecie też dawać znać, co uważacie, że jest spoko. No, myślę, że wystarczająco dużo, 11 minut materiału. Kurwa, czy ja położyłem telefon na odwrót? Nie, jest okej. I dziewczyna ogólnie, bo ta taka lampka co była, się zjebała. I dziewczyna kupiła taką przenośną do telefonu. Zaraz wam pokażę, jakie to jest w ogóle kozak. To jest coś takiego. Czekajcie, muszę złapać, żeby światło było. O.
To jest coś takiego. I to jest na takiego klipsa. O. I to można. Czekajcie, zaraz wam to odepnę. To można odpiąć. Machnąć do telefonu. I macie lampkę przy telefonie. Ja tego nie trzymam za tą lampkę. To jest przyklejone po prostu, nie? To macie takie kontrolowane. Mam nadzieję, że nie zjebałem nagrywania. Ale no, ogólnie mamy tyle do co chciałem wam dzisiaj powiedzieć. I tak dużo powiedziałem. Wrzucę wam chyba dwie przebitki treningowe, jedną tylko z martwych ciągów, a drugą z całego treningu po prostu. Trzymajcie się i mam nadzieję, że słyszymy się w tym tygodniu jeszcze chociaż raz. Buziaczki.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah. With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill. My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire.